Dzisiaj omówię temat rozwiązywanie równań. Wiemy z poprzednich zajęć, że równanie jest to równość dwóch wyrażeń algebraicznych. Jak popatrzymy na przykłady równań, to dokładnie tak to wygląda. Jest znak równa się, wyrażenie, wyrażenie. Czasami wyrażenie, które otrzymamy po którejś stronie równania, będzie to pojedyncza liczba. Są to najprostsze równania wtedy do rozwiązania. Na czym będzie polegało rozwiązanie równania? Jeśli równanie jest to równość dwóch wyrażeń algebraicznych, to rozwiązanie takiego równania będzie polegało na tym, abyśmy obliczyli wartość litery, która w wyrażeniach algebraicznych się pojawiła. Ponieważ jesteśmy na początku drogi rozwiązywania równań, zaczniemy od równań, które mają jedną literkę, a więc takich najprostszych. Potem oczywiście będą przykłady nieco trudniejsze, ale zaczynamy od takich najprostszych równań. Pierwszy podpunkt, równanie x dodać dwa równa się osiem. Jeszcze raz powtórzę, że rozwiązanie równania będzie polegało na tym, abyśmy obliczyli wartość niewiadomej. Będziemy to robić w ten sposób, że będziemy zapisywać coraz prostsze formy naszego równania wyjściowego, tak aby na końcu otrzymać wartość niewiadomej. Popatrzmy na to pierwsze równanie. X dodać dwa równa się osiem. Wiemy już z tematów o wyrażeniach algebraicznych, że x dodać dwa tego wykonać nie umiemy. Tu jest literka x, tutaj tej literki x nie ma. My dodawać i odejmować możemy tylko takie wyrażenia, które mają taką samą literkę. Jeśli tu jest x, a tu go nie ma, to tego działania nie wykonamy. Ale zwróćcie uwagę, patrząc na całe równanie, możemy zauważyć, że tu jest dwójka, taka, która nie ma niewiadomej, a więc tak, tak zwany wyraz wolny, i tu jest ósemka, tak zwany wyraz wolny. I gdyby one były obok siebie, to ja bym potrafiła je do siebie dodać. To równanie, moi drodzy, w pierwszej kolejności będziemy pozbywać się tej plus dwójki, tak żeby ona znalazła się po stronie ósemki. Jeśli chcę się pozbyć liczby plus dwa, to robię to oczywiście działaniem przeciwnym, odejmowaniem. Ale równanie Żeby znak równości został zachowany, to co zrobiłam na stronie lewej, czyli odjąć dwa, to samo muszę wykonać na stronie prawej, czyli od prawej strony również muszę odjąć dwa. Jak wygląda moje równanie po wykonaniu tego odejmowania? X plus dwa, jak odejmę dwa, to te dwójki się zredukują kompletnie do zera, czyli zostaje sam x. Jeśli od ośmiu odejmę dwa, mam sześć. Proszę zwrócić uwagę, że w tym momencie to jest koniec rozwiązywania równania, ponieważ wartość niewiadomej została znaleziona i wynosi sześć. To samo równanie i te same operacje, które tutaj wykonałam, od obu stron odjęłam dwa, można zapisać w nieco inny sposób, taki sposób, który nam nie wyciąga tego przykładu bardzo na dół. To samo równanie, x dodać dwa równa się osiem. I zamiast tego pisania tych strzałeczek, że od strony lewej odejmuję dwa, od strony prawej odejmuję dwa, piszę tutaj taką ukośną kreskę obok równania, co oznacza i czyta się ją tak, od obu stron odejmę dwa. No i wykonuję. To, co tutaj napisałam, wykonuję. Jeśli od strony lewej odejmę dwa, zostaje mi x, bo te dwójki ich nie ma. Jeśli od ósemki odejmę dwa, zostaje mi sześć. Mam identyczne równanie, identyczne rozwiązanie. Natomiast sposób zapisu ten jest krótszy, ale obydwa jak najbardziej są poprawne. Idziemy do przykładu drugiego. dwadzieścia odjąć dwa x równa się osiemnaście. Idąc tym sposobem takim strzałkowym, moi drodzy, zauważam, że oprócz tego wyrażenia, które ma niewiadomą, które chciałabym, żeby tu zostało, jest jeszcze plus dwudziestka, którą chciałabym widzieć tu koło osiemnastki, bo te liczby mogłabym ze sobą dodać. No więc jak się pozbędę plus dwudziestki, przypominam, że jeśli dwudziestka nie ma przed sobą znaku, to jest liczbą dodatnią. Czyli żeby pozbyć się liczby dodatniej dwadzieścia, muszę wykonać odejmowanie obustronne. Obustronne odejmowanie dwudziestki. Jeśli od strony lewej tą dwudziestkę i odejmę dwudziestkę, to tego nie ma. Zostaje mi minus dwa x, przepisałam. Jeśli od osiemnastu odejmę dwadzieścia, zostaje mi minus dwa. Powstaje taka postać równania minus dwa x równa się minus dwa. To jeszcze nie jest koniec rozwiązywania, bo koniec będzie wtedy, kiedy będzie x równa się.
Pomiędzy minus dwójką a x z wyrażeń algebraicznych pamiętamy, że jeśli nie ma znaku, jest znak mnożenia. I ja go tutaj wpisałam. Jak się pozbyć mnożenia przez dwa? Działaniem przeciwnym do mnożenia jest dzielenie. A więc i stronę prawą, i lewą będę dzielić przez minus dwa. Minus dwa przez minus dwa to jest jeden x. Dlatego tutaj jest krótko napisane x, bo jedynki wiemy, że można nie pisać, można nie mówić. Minus dwa, czyli strona prawa podzielona przez minus dwa to jest jeden. X równa się jeden, a to już jest postać, która mi mówi, równanie zostało rozwiązane. Rozwiązaniem tego równania jest liczba jeden. To samo równanie rozwiązałam tym krótszym sposobem, krótszym w sensie zapisu tylko, bo to jest identyczny mechanizm. dwadzieścia odjąć dwa x równa się osiemnaście. Od obu stron odjęłam dwadzieścia, zapisałam tą ukośną kreskę z boku, od obu stron odejmuję dwadzieścia. To jest to, co zapisałam tutaj strzałeczkami, tutaj jest jedną kreską z boku. W momencie, kiedy odejmę od obu stron dwadzieścia, to po stronie lewej zostaje mi minus dwa x, a od osiemnastu, jak odejmę dwadzieścia, mam minus dwa. Dostałam postać minus dwa x równa się minus dwa, pomiędzy minus dwójką a x znak mnożenia. Jak się pozbyć mnożenia przez minus dwa? Za pomocą obustronnego dzielenia przez minus dwa. Jeśli stronę lewą podzielę przez minus dwa, dostaję x. Jeśli stronę prawą podzielę przez minus dwa, dochodzę do wyniku jeden. Identyczne wyniki. Natomiast trochę krótszy zapis, zwróćcie uwagę, krótszy, jeśli chodzi o słupek, jest po prostu krótszy, niższy. Przykład trzeci, podpunkt C. pięć dodać cztery x równa się dwadzieścia dziewięć. cztery x ma tu zostać, ale piątka przeszkadza. Piątka powinna się znaleźć z dwudziestką dziewiątką, bo je będzie można ze sobą połączyć. Więc plus piątka, ponieważ nie ma znaku, to jest dodatnia, a więc robię obustronne odejmowanie pięciu. Co mi zostaje po stronie lewej? cztery x. To wyrażenie. To się równa, przepisałam znak równa się i od strony prawej dwadzieścia dziewięć muszę też odjąć pięć, a więc dochodzę do wyniku dwadzieścia cztery.
Powstaje takie równanie cztery x równa się dwadzieścia cztery. Co powinnam teraz zrobić? Pozbyć się tej czwórki, ponieważ rozwiązać równanie to dojść do postaci x równa się, a nie cztery x. Jak pozbędę się czwórki? Obie strony, zarówno lewą, jak i prawą, podzielę przez cztery. cztery x podzielone przez cztery, cztery przez cztery to jest jeden, czyli tu by był jeden x, a więc krótko x. dwadzieścia cztery podzielone przez cztery to jest sześć. Ten sam przykład rozwiązałam tym takim, y, ukośnym, y, działaniem tutaj z boku zapisanym, nie strzałeczkami. Równanie identyczne, pięć dodać cztery x równa się dwadzieścia dziewięć. Obustronnie odejmuję piątkę. Zamiast alternatywny zapis do tego. Alternatywny do obustronnego dzielenia przez cztery. Tu mamy obustronne dzielenie przez cztery zapisane w taki sposób. Ukośna kreska podzielić przez cztery. Czytamy, obie strony będę dzielić przez cztery. Lewa podzielona przez cztery daje x, prawa podzielona przez cztery daje szóstkę. Identyczne rozwiązania, nieco krótszy, niższy zapis. I ostatni przykład, który przeanalizuję, moi drodzy, jest nieco inny od tych, które wcześniej omówiłam, a tylko dlatego, że pojawiły się dwa wyrażenia, w którym mamy x. Mamy dwie liczby, które nie mają liter. To są tak zwane wyrazy wolne, ale mamy również dwa wyrażenia, które mają x. I pierwsze, co zrobiłam, to je podkreśliłam tym samym ślaczkiem i dodałam je do siebie, czyli minus pięć, plus pięć, przepraszam, minus dwa, oba są z x-em. Jeśli je do siebie dołożę, to otrzymuję wynik plus trzy x, czyli sześćdziesiąt dwa zostało przepisane. Te dwa wyrażenia z x-em, plus pięć x minus dwa x, dają wynik trzy x, to się równa i trzydzieści dwa zostało przepisane. Co robię, moi drodzy, dalej? Dalej robię dokładnie to samo, co tutaj, ale już tylko tym sposobem ukośnych kresek z boku. Chcę się pozbyć liczby sześćdziesiąt dwa, która nie mając przed sobą znaku jest liczbą dodatnią, a więc obustronnie odejmuję sześćdziesiąt dwa. Jeśli od strony lewej odejmę sześćdziesiąt dwa, to w tym momencie ona znika stąd i zostaje mi tylko trzy x. Natomiast od trzydziestu dwóch, jak odejmę sześćdziesiąt dwa, trzydzieści dwa jest liczbą dodatnią, sześćdziesiąt dwa jest liczbą ujemną, czyli na plusie mam trzydzieści dwa, na minusie mam sześćdziesiąt dwa. Zdecydowanie więcej mam na minusie o trzydzieści więcej. Czyli wynik z tego działania to jest minus trzydzieści. Moi drodzy, rozwiązać równanie to policzyć x, a nie trzy x, a więc muszę się pozbyć tej trójki.
Jeśli tu jest mnożenie, to ja muszę wykonać obustronne dzielenie przez trzy. To dzielenie przez trzy spowoduje, że po stronie lewej zostanie x, a po stronie prawej pojawi się minus trzydzieści podzielone przez trzy, to jest minus dziesięć. Zadanie domowe, ćwiczenia, strona dziewięćdziesiąta dziewiąta i setna, co najmniej dwa zadania. Moi drodzy, dzisiaj jest prima aprilis, ale lekcja nasza jest zupełnie serio. Zupełnie serio. Zupełnie serio Was pozdrawiam. I naprawdę bardzo serio i bardzo proszę, dalej mamy zdalne lekcje i dalej apeluję, zostańcie w domu. Pozdrawiam.